Cześć, witajcie, z tej strony Lampa. Witam was w trzecim z czterech specjalnych odcinków z drugiej serii testów P T E nowych broni. Już po prostu trochę mam dosyć nagrywania tego odcinka, bo co chwila padają serwery w Play for Free na P T E. No i kurczę, co chwilę muszę od nowa nagrywać to. I trochę lipa jest z tym. No ale dobra, mamy sobie... E, gdzie tutaj, Jezus Maria? Mamy sobie M dziewięćdziesiąt osiem B. Em, i ta broń, powiedzmy, jest e, połączeniem J N G z M dziewięćdziesiąt pięć. Nie wiem, czy tak da się nazwać to, ale tak mniej więcej to wygląda. Ale posiada czterokrotną zmianę przybliżenia jakby. Może pokażę wam, jak to mniej więcej wygląda. To jest jedynka, dwójka, trójka i czwórka. Dużej różnicy niby nie ma. I trzeba bawić się z scrolllockiem w te całe przy-, zmienianie tego i tak dalej. Kurczę, wczoraj miałem taką dobrą rundę, jak nagrywałem na Dragon... Znaczy nie nagrywałem na Dragon Valley. Ale, ale właśnie no dlatego, że nie nagrywałem, to nie mam tej rundy. A było naprawdę ładnie, bo tam miałem na zero praktycznie staty. Um, znaczy deady na zero, o. Siemka Grimsy. Um, I według statystyk przez Easy, czy tam nie wiem, deweloperów, um, ta broń ma wysokie obrażenia, bardzo dobrą celność, um, i, i co tam jeszcze? Szybka jest chyba. Szybkość nie pamiętam dokładnie jaką dokładnie, ale, ale dosyć szybka niby jest. Chociaż to przeładowanie jest długie jak dla mnie. Ta animacja cała. No, w końcu. Jak coś użyłem do tego nagrywania jakby dodatków chyba... Fu, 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 co to mogło być? Teraz sobie przypomnę, czy nie? Przypomnę sobie, przypomnę, przypomnę. Nie, bo chciałem go zabić i tak chciałem skupić na tym. A się wychylił jeszcze, no. Dodatkowe magazynki, że mam razem trzydzieści sześć amunicji teraz. Precision Barrel i, i stok, nie pamiętam jaki dokładnie. Ale ogółem broń nie jest najgorsza. Na trzydziesty poziom może ona nie jest dobrze jakby dobrana. Są lepsze bronie, które powinny by być na tym trzydziestym poziomie.
No a jak widzicie, pięćdziesiąt, e, damage'a w tułów odbiera. pięćdziesiąt jeden. No wychyl się koleś. No, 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 no. Oj, coś mi przybliżyło i... No, ta czterdzieści osiem. Tu jeszcze wszyscy używają dodatkowo... Hmm, dobra. Wszyscy używają tego, em, kamizelki jakby tej kuloodpornej. I to zmniejsza obrażenia o dziesięć procent, także mogą być te obrażenia tutaj trochę przekłamane. A może pokażę, jak ta broń wygląda. Takie podobne trochę do M dziewięćdziesiąt pięć. Tyle, że ma ten celownik taki czterozmienny. Czy tam jechało A P C nasze, dobra. czterdzieści dziewięć. czterdzieści dziewięć. I asysta. Kurczę, klikam, a on mi nie strzela. Dziwne. Poczekamy sobie. On chyba on się nie wychyli. A jednak. Tam jest czołg. Dobra, a ja, ja uciekam. Kurczę, w sumie się. I po prostu już tyle mówiłem o tej broni na poprzednich jakby nagraniach, że mi się samo, sam, już po prostu plącze mi się to, co mam mówić, nie wiem, co mam mówić. Już, już nie pamiętam, co powiedziałem, a czego nie powiedziałem. E, I po prostu nie wiem, no może zostawię to bez, bez komentarza. No, ale headshot był jednak. To może taki pół komentarz. pięćdziesiąt. Wow, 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 wow. Czy nam tu idą na plecy? Tak. Bo oni C mają przeję-, o, czołg tutaj jest. Dobra, nie. Trzeba zmienić miejsce. Tam nikogo nie ma. A C pewnie są, bo mają C. Nie rozumiem ludzi, którzy grają sobie tutaj na tym P T E i zamiast testować te nowe bronie, to oni grają sobie L osiemdziesiąt pięć, a Bakanem ktoś tam gra. No trochę takie nieporozumienie dla mnie jest, no. Tymi brońmi można grać sobie w normalnej wersji gry. No, kurde.
Może kogoś z góry zdejmiemy, tam coś... sześćdziesiąt dwa i trzydzieści siedem. To jest przecież dziewięćdziesiąt dziewięć, ale dobra. Tutaj ubili go. Nie, <laughs> miał być spawn kill, a nie on mnie zabić. Dobra, wejdziemy na górę, tam jest najwięcej naszych. Może będzie więcej, więc większe pole widzenia. A tam bieg. Hmm. A granatami tu ciskają. Aha, jeszcze w pojeździe jest jakiś koleś. U, granat tu wleciał. Aj, już widziałem cię, Grimsy. Pewnie coś chciałeś napisać, ale trudno. Dobra, także to mniej więcej taki trochę gameplay był z M dziewięćdziesiąt osiem B. I w sumie nie polecam tej broni, bo mi się zbytnio nie podoba. Bo grałem trochę nią wcześniej, także... Mm, ale sprawdźcie sobie sami, P T E działa, serwery się trochę psują. To by było na tyle. Dzięki i do zobaczenia w ostatnim odcinku z A dziewięćdziesiąt jeden dla szturmowca.